Chcesz wygrywać partię, ale nie wiesz, jak grać? Dzisiaj pokażę Wam, że nawet arcymistrzowie uczą się moich wariantów. Sprawdźmy to sami. Zobaczymy partię pomiędzy tutaj naszym dobrym przyjacielem Elite Kubą Semanem, członkiem naszej ekipy, podopiecznym arcymistrza Marcina Krzyżanowskiego, a zawodnikiem z Czech, Tadeáš Kribas, dwóch zawodników 2500. I zobaczmy, co w trawie piszczy. Kuba odpalił Caro-Kanna, także już wiecie, co się tu będzie święciło, czemu się zebraliśmy. Ale zobaczcie na ten wariant. Bardzo modny, ciekawy. Kuba reaguje G6, żeby wyprowadzić gońca i walczy o centrum. D4, bicie, wprowadzamy figurkę, skoczek D7, atakujemy skoczka, wprowadzamy figurkę, roszadka, no i tutaj koń H6. I pytanko do Was, czy to pamiętacie, czy znacie tą pozycję? Tutaj właśnie na chwilkę chciałem się zatrzymać. No, zobaczmy to.
Roszadka i bardzo fajny ruch koń H6. Z ideą taką właśnie, że chcemy zagrać roszadę, nie przesłaniamy tej wieży, a ten skoczek może właśnie wejść na te jedno z tych dwóch pól, wspomagając ten przełom właśnie E5. No i na przykład po ruchu skoczek D2 gramy hetman C7, jesteśmy gotowi do ruchu właśnie E5. Skoczek oczywiście oprócz tych dwóch pól, które już zaznaczyłem, może też wejść na to pole F5. Zdrowa, dobra pozycja do gry, nie mamy żadnych problemów. A drugi też plus, ten ruch G6 myślę, że może gdzieś tam niektórych przeciwników zaskoczyć, bo jest to dopiero trzeci ruch najpopularniejszy, także myślę, że fajne podejście do tematu.
No i co, jak widzicie, Mati Czołg inspiruje pomysłami debiutowymi nawet najlepszych arcymistrzów. Kto wie, może kiedyś wypuścimy kurs o Caro-Kannie albo innych debiutach. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, a my wracamy do partii. Także skoczek H6 było zagrane, żeby właśnie zagrać w którymś momencie skoczek F7 i E5 lub atakować przez G4. Czarny zagrał wieża E1 i roszadka. I zobaczcie tą ocenę, to naprawdę nie przypadek. Czarny stoi dużo, dużo lepiej. Ma czarny pewną przewagę. Zobaczcie, że ten pion w niektórych wariantach wisi, po mamy grę, no i są problemy. Przeciwnik zagrał ruch C3. Zobaczcie, że tutaj ocena aż paseczek spada. I pierwsze zdanko dla Was, gdzie mamy tutaj szansę aktywnie coś podziałać. Rozkmincie chwilkę, zatrzymajcie wideo i zobaczmy, jak to robią arcymistrzowie. Bum! E5. To jest gierka. O co chodzi? Jak zbije przeciwnik, pole właśnie tutaj skoczek G4 możemy zagrać. Zobaczcie, że wisi ten pionek, hetman jest gotowy do wjazdu i jeszcze nawet goniec jest gotowy do wjazdu i pozycja, tak jak tutaj nasz wspaniały pasek pokazuje, jest kompletnie przegrana. Także Tadeas tutaj, no jeszcze może pytanko, czemu by tak nie od razu, to ktoś może się spytać, ale problem, że tutaj właśnie jest ruch F3, no i nie wiadomo tym skoczkiem ani do tyłu, ani go zostawić. Z kolei w tej samej pozycji, po biciu skoczek G4 na ruch F3 możemy oczywiście nie tylko zbić tego pionka, ale przede wszystkim dać szacha, no i brak tego pionka powoduje, że mamy tutaj szansę na jakiegoś mata Beniowskiego, na przykład dla przykładu, tutaj dla prawdziwych koneserów taki macik mógłby się wydarzyć. Także Tadeas, cóż, ledwo wyszedł z debiutu, ale patrzcie, to jest nasz agresywny Caro-Kann i już musi oddawać gońca. Bicie, bicie i zbił pionka.
I pytanko numer 2, co by było po DF? W partii było zagrane wieża E5, ale co Kuba tutaj przygotował na DE? Liczymy forsowne ruchy. Znowu zapraszam do zatrzymania, a patrzę, co tu by się wydarzyło. BUM! Wieża bije F2 i mamy pozamiatane. Po zbiciu hetman wchodzi do akcji, no i król nie zazna spokoju. Albo może tutaj zostać załatwiony, lub do wyboru do koloru w ten sposób. I najlepszy ruch to prawdopodobnie król G3, ale wtedy po ultra dokładnym goniec F4, które Kuba, ja jestem przekonany, że widział, żeby, zobaczcie, atakować szachami, szybko tutaj działać. Wieża wchodzi do akcji, no i tu jest przegrana. Oczywiście w tym wypadku też będzie tutaj mat w parę ruchów, na przykład od razu tak. Także D nie można zagrać. Także wieża bije E5. No i teraz może nie do końca dokładny ruch, chociaż ja bym się do niego nie przyczepiał, bardzo dobry też równie, ale okazuje się, troszkę dokładniejsze było zaczęcie od gońca F4. Zobaczcie, że jak wieża by odeszła do tyłu, no to znowu, patrzcie, cały czas forsowne ruchy, cały czas ta energia tu jest i jest po zawodach. Z kolei trochę dokładniejsze wieża E2, ale wtedy atakujemy pioneczka. Zobaczcie, cały czas te ataki, nie ma przeciwnik ani chwili spokoju. Po G3, no też tutaj będzie cienko, wisi wszystko, a jak się zbije po hetman F4, na pewno odbijemy część materiału za chwilkę, ale dalej tam będziemy atakować. Ta wieża jest gotowa do wejścia, natomiast te figury śpią. No i tutaj, jak widzicie, kto mi nie wierzy, <laughs> mamy tutaj pasek dzisiaj wyjątkowo, jest to prawda. Także najlepsze z H3, ale po ruchu wieża F7, mobilizacja wszystkich figur. Ta pozycja wydaje mi się arcytrudna. Wisi ten pionek, mamy jakieś motywy nawet ze święceniem, tak, czasami hetman może tam wejść. I mamy, jak to się często nazywa, marszalową rekompensatę, czyli mamy pionka mniej, ale mamy właśnie dwa gońce i bardzo aktywne figury, zobaczcie właśnie na te wieże. Także też ta ocena pozycji nie jest tu przypadkowa, to nie jest tylko jakiś losowy znaczek. Tak, czarne stoi lepiej, to nie jest rekompensata na wyrównanie, to jest rekompensata na przewagę. Także może to trochę lepsze. Różnica, że właśnie po tym ruchu może ciutkę dokładniejsze hetman E1. No i teraz właśnie działa to troszkę gorzej. Oczywiście pozycja też jest świetna, mamy pełną rekompensatę, ale bliżej tu może do wyrównania. To teraz zagrał natomiast hetman F1. No i tu już się znowu zaczyna dziać. Goniec F4 z tempem, wieża odeszła. No i może tutaj właśnie ten ruch troszkę za wolny, chociaż to jeszcze wszystko znowu w porządku. Tutaj Kuba wie co jest grane. Trochę dokładniejsze, może hetmanem tutaj wskoczyć na Macika. Patrzcie, to szybki atak, tempo w ataku jest bardzo ważne. Nie można zagrać H3, bo uwaga, kolejna petarda, bum! I po biciu wieża BF2, hetman wisi i można na przykład wyrwać takiego ładnego Macika dla odmiany. Także G3 byłoby najlepsze, ale jak odejdziemy hetmanem, no ta pozycja jest bardzo trudna, pomimo tego, że mamy chwilowo figurę mniej. Zobaczcie, też to nie jest przypadek, grozi gdzieś tutaj mat, wieża jest gotowa do podłączenia się, F2 często podwisa. No i dalej te figury, zobaczcie, że to cały czas tutaj się przewija, te figury śpią, nie są w akcji, także nie ma znaczenia, że one stoją gdzieś w rogu szachownicy, bo tutaj rozjeżdżamy przeciwnika.
Kuba zagrał wieża F7, pełna mobilizacja, też bardzo dobry ruch. I G3, teraz wielka arcymistrzowska klasa, patrzcie, wszystkie figury do akcji, goniec wisi, nie odchodzimy, policzył warianty, że aktywność ponad figury i to, co cały czas powtarzam, możemy pomyśleć, że tych figur nie ma i wtedy łatwiej się nam to gra. Bicie, bicie. No i ruch F3, może najlepszą próbą byłoby zagranie skoczek A3, aczkolwiek po hetman H6 w związku z tą groźbą, w związku z tą ideą, czarny ma naprawdę trudne życie, ale może byłoby to lepsze. Bo to teraz zagrał F3, no i ten ruch okazuje się przegrywa, tylko tutaj Kuba niestety gdzieś już z tego co mówił, chyba nie miał dużo czasu i czegoś tutaj nie ogarnął. I tak naprawdę partia troszkę się może zaczęła wymykać spod rąk, bo do tego momentu naprawdę bardzo aktywna gierka, bardzo dobry, agresywny Caro-Kann, zobaczcie, no, to nie jest nudne, to nie jest nudne, chyba sami przyznacie. No ale tutaj może troszkę braku dokładności, bo po poprawnym hetman G5 w takim szaszku, król by musiał odejść albo się zasłonić, jak odejdzie, no to rozjedziemy gościa, wisi, wisi, wieża wchodzi na F2, tragedia. A po hetman G2 paradoksalnie można wymienić hetmany, mimo że mamy figurę mniej, właściwie za nic teraz mamy za pionka, to pozycja jest wygrana. Czemu? Bo wisi goniec, często goniec H3, no i powtórzę się chyba 10. raz albo 20, te figury śpią, to jest lipa. I na przykład po odejściu tu dajemy szacha, no i do wyboru ma albo właśnie odejść królem na G1, ale wtedy zobaczcie, że nawet w końcówce potężna aktywność naszej figur powoduje, że no minimum odbijemy figurę, a raczej zbijemy wszystko, co jest na naszej drodze. Natomiast po ruchu król H1 możemy zrobić związanko, no i on się raczej z tego nie rozwiąże. Zobaczcie, jak nasze figury aktywnie działają. Odbijamy materiał, mamy pionka albo nawet dwa więcej, często wygrana pozycja. Także ten ruch wygrywał. Kuba zagrał podobnie, bo zagrał hetman H6, też odpalając właśnie wieżę, chcąc zagrać tak, ale problem, że po gońcu E2 okazuje się, że biały jakoś tam się bunkruje, no i jest niebezpieczeństwo, że figura zostanie. No ale zobaczcie, że Kuba dalej gra bardzo aktywnie, bardzo ciekawie zagrał wieżę F5, może trochę dokładniejsze znowu, wiadomo, tutaj z engine'em w ręce wszystko jest takie proste, ale może dokładniejsze jest zagrać ten ruch, tak zaatakować tego pionka, którego nie ma zbytnio bronić, bo hetman kryje to pole D2, no i na przykład po jakimś takim ruchu bijemy drugiego pionka, przepraszam, to w sumie dopiero pierwszy pionek, ale właśnie mamy bardzo aktywne figury i tu partia prawdopodobnie mogłaby się skończyć jakimś takim, oczywiście absolutnie nieforsownym, ale powtórzeniem pozycji. Hetman musi tutaj gdzieś być w okolicy króla, bo on będzie samotny, także tutaj ten remis miałby jakieś ręce i nogi. Ale oczywiście nie jest to jedyny wariant, nie jest to forsowny wariant, ale może to była lepsza próba. Bo Kuba wprowadza wieżę do akcji, ale okazuje się, że tutaj biały może, zobaczy się, troszkę przybunkrować, no i tak naprawdę w tej pozycji naprawdę zobaczcie te aktywne figury czarnego, jak zobaczymy, koniec końców przyniosą punkt Kubie, ale biały miał szansę na obronę, na przykład po dokładnym gońcu F1, żeby gdzieś tu tą drugą linię dla wieży nie zwolnić, a druga idea, żeby wyprowadzić tego skoczka, no pozycja by nie była łatwa, bo jakby zagrać to samo co w partii, czyli wieża by tu wpadła, no to na przykład nie da rady, nie? Zdąży się obronić po tej drugiej linii, a ta kombinacja działa trochę gorzej. Zobaczymy ją podobno w partii, bo weźmiemy hetmana, tak, to prawda, ale jak podliczymy materiał, to właśnie on ma dwie wieże i jeszcze skoczka, a my mamy tylko za to hetmana i pionka. Pozycja powinna być przegrana, dlatego, bo czarny ma troszkę lepszą koordynację. Zobaczymy właśnie w partii tą różnicę.
Przeciwnik zagrał wieża G1, żeby się bronić z tej strony, ale patrzcie, że Kuba naprawdę tutaj, no, można powiedzieć na pewno, że te figury są aktywne. Zobaczcie, one są wygłodniałe, jadą w kierunku króla. No i skoczek D2 może nieoptymalne, no bo właśnie następuje ta kombinacja, o której wspomniałem. No i z jednej strony można powiedzieć, jest ten sam układ figur, tak? Czyli mamy tylko hetmana za hetmana i pionka za właśnie dwie wieże i skoczka, czyli jest dosyć lipa, ale właśnie te figury troszkę gorzej stoją i patrzę, że Kuba w tej pozycji bardzo zaczyna grać takie wkurzające ruchy. Hetman D2, boom, gdzieś tutaj grożą te figury, pewnie czas zaczął się skrócić. No i mamy kolejnego pionka do naszego właśnie hetmana. Goniec odszedł, no i kolejny pionek. I robi się już według mnie bardzo niejasna pozycja. Tak jak widzicie, pasek komputer troszkę preferuje białe w tej pozycji. Mamy hetmana teraz i trzy pionki za wieżę, za dwie wieże i skoczka, także bardzo ciekawy imbalans, ale wydaje mi się, że nie do czasie dużo łatwiej jednak tym hetmanem bum, bum, bum te pionki wybijać, lecieć pionkami do przodu, a biały musi jakoś wykombinować, jak te figury, nie, żeby zaczęły współpracować. Tu dobry ruch ze strony Tadeasa, wieża E7, nie broni się, atakuje, ale goniec odszedł. Goniec odszedł i też teraz hetman B4, żeby wygonić tą wieżę. Biały pewnie planował możliwe, że albo jakieś tu święcenia, albo właśnie po prostu jakieś wejście na nasze tyły. Także właśnie próbuję wygonić tą wieżę. Znowu, może to był dobry pomysł, żeby teraz białymi zrobić tutaj nawet taką dziwną powtórkę, ale można by w ten <laughs> sposób, słuchajcie, powtórzyć. Z tego powodu, że jak zagramy król G7, to po F4 ta pozycja jest bardzo trudna i tutaj możemy zginąć. No dobra, Tadeas, nie wiem, czy on grał na wygraną, nie pamiętam, jaka była sytuacja turniejowa, bo pamiętajmy, że to liga, teraz nie chcę się przejęzyczyć, nie wiem, czy to była liga słowacka czy słoweńska, wydaje mi się, że słowacka, <laughs> ale jak coś, to gdzieś tam trzeba by to dosprawdzać, nie jest najważniejsze, ale chodzi mi o to, że w turnieju drużynowym czasami właśnie dobro drużyny jest ważniejsze niż własne interesy i można przesadzać. No to właśnie na pewno w jakimś kosmicznym niedoczasie grali panowie tą pozycję. Kuba kolejnego pionka bierze, także ma 4 pionki i tak naprawdę teraz będzie przegrywający właściwie ruch praktycznie. Nie, przepraszam, to jest jeszcze dobry ruch Kuby, ale właśnie ten ruch jest już, prowadzi do dużych problemów. Komputer znowu mówi, że po król G2 mamy przewagę, ale czemu i dlaczego, no ciężko powiedzieć. No myślę, że w niedalekiej przyszłości by ten skoczek gdzieś wrócił do akcji, a pionek jest nietykalny ze względu na związanie, no ale widząc takie pionki, które jak zobaczymy w partii mogą maszerować, nie jest to łatwe. Tada zagrał tak, atakując gońca, bardzo świetny ruch tutaj Kuby, patrzę, naprawdę czuje tą dynamikę, czuje tą taktykę, broni gońca w taki pośredni sposób, no i po tym ruchu okazuje się, że zaczyna jechać pionkami. I najwyraźniej ostatnią szansą, tu myślę, że teraz jakaś panika się wkradła, komputer mówi, że to jest 0-0, ale czemu? No to nie pytajcie mnie, nawet myślę, że kto by to wiedział.
On szukał jakiejś kontry, zagrał ruch F5, żeby właśnie tego pionka atakować, ale okazuje się, że tego pionka nie ma jak zaatakować. Kuba ma już 5 pionków do hetmana, no i te pionki maszerują. I ta pozycja jest już wygrana i właściwie już Kuba wygrał, oczywiście to też nie jest takie hop siup, ale nie jest to już takie bardzo interesujące, także szybko zobaczymy, jak to właśnie było. Można wziąć pionka, ale oczywiście taka końcówka myślę, że nie powinna nastarczyć problemu w tej pozycji. Jednak właśnie tak aktywny król z czterema pionkami będzie lepszy od właśnie skoczka, który jest gdzieś tam na rogu, na skraju szachownicy. No i Kuba właśnie powolutku zaczął tymi pioneczkami, patrzę, może i nawet nie tak powolutku maszerować. Coś tam czarno oczywiście kombinuje, ale nic się tutaj nie dzieje. Patrzę, jakie ruchy też tutaj wchodzą w grę. Dosyć ciekawe, ale nic się nie dzieje. Zostały gońce wymienione. No i co, za chwilkę te pionki znowu, żeby tylko nie postawić widełek, rozpoczynają marsz. Parę szachów, no biały walczy jak może, ale te pionki naprawdę są tutaj nie do zatrzymania. Gdzieś tam schował króla, żeby nie było żadnego wiecznego szacha czy jakichś innych trików. No i pionki, cóż, pionki lecą. Pionki lecą, trochę ich spadło, ale patrzę, no nie ilość, ale jakość się liczy. No i one są tutaj ewidentnie do zatrzymania, <laughs> patrzę naprawdę, jak one pofrunęły. No i w tym momencie po C2 Tadeas okazał się przegranym, poddał partię i Kuba zwyciężył. Także patrzcie, Caro-Kanik to jest moc, ale nasz agresywny. Zobaczcie, że nawet arcymistrzowie grają z tych naszych wariantów, także cóż, zapraszam do filmiku, <laughs> oczywiście grajcie. No i cóż, jak coś fajnego zagracie, podeślijcie jakąś fajną partię, bardzo chętnie czegoś się nauczę. Dzięki za udział i cóż, do kolejnego z tej strony Mati Czołg.